Cześć, tu Jola, krawcowa i instruktorka szycia ze szkoły i sklepu z maszynami ultraMaszyna. Witaj w kolejnym odcinku Nauki Podstaw Szycia. Dzisiaj pokażę Ci jedną z ważniejszych i bardziej przydatnych technik krawieckich, a mianowicie prosty i podstawowy sposób na wszycie lamówki bez użycia specjalnej stopki. Zapraszam Cię do oglądania. Zanim przejdziemy do szycia, jeszcze kilka słów o samej lamówce. Lamówkę możemy kupić jako gotowy produkt w pasmanterii i tak jak widzisz, lamówka może być błyszcząca, czyli jest wtedy satynowa, z takiej tkaniny satynowanej, lub bawełniana matowa. Jak lamówka jest cięta jeszcze? Z takich właśnie ciekawostek. Lamówka to jest nic innego jak pasek materiału ucięty pod skosem, czyli jego włókna leżą w tym kierunku. Tu jest nitka prosta, czyli inaczej mówiąc osnowa, i wątek. W tym miejscu cięcia jest skos. Dzięki temu lamówka jest plastyczna i nam lekko pracuje na wszystkich zaokrągleniach, zarówno wklęsłych, jak i wypukłych. I jeszcze w praktyce pokażę Ci, gdzie ta lamówka może mieć zastosowanie. Są to spodnie i na pasku wewnątrz, zamiast obrzucania i chowania do środka tej krawędzi zewnętrznej paska, została ona olamowana, żeby nam się nie strzępiła. Jednocześnie jest to jakiś efekt dekoracyjny. Wewnątrz możemy ładne, kontrastowe lamówki poprzyszywać na brzegach. Kolejny sposób zastosowania lamówki to na przykład mamy obszyty lamówką brzeg naszej torby i w środek do tej lamówki wpuszczony jest sznurek. Jeden z przykładów zastosowania takich dodatkowych elementów doszywanych do ubrań. A teraz jak przyszyć lamówkę? Lamówka od lewej strony wygląda tak. Ma zaprasowane do lewej strony zapasy na szwy. Lewa strona, prawa strona. Teraz pokażę Wam, jak przyszyć prawą stroną do prawej, czyli mamy materiał, jego prawa strona, lamówka prawa strona i odwiń zapas na szew, jeden zapas, ten, który będzie się spotykał z górną krawędzią materiału, czy krawędzią materiału, tą krawędzią, którą będziemy właśnie obszywać lamówką.
Odwinięty zapas przypnij i teraz przyszyj, szyjąc w rowku, czyli tutaj w tym zagięciu. I teraz w drugim etapie zawiń lamówkę do góry, przewiń do lewej strony i na lewej stronie lamówka powinna przykryć nam linię szycia z poprzedniego etapu. Czyli kładziemy ją tak, żeby nam zakryła szew. Przypinamy szpilkami po prawej stronie i sprawdzamy, czy łapiemy tę stronę wewnętrzną. I teraz po przypięciu będziemy szyć pod lamówką, czyli tutaj, w ten sposób, żeby złapać tę drugą stronę od lewej strony. Jest to sposób taki, żeby nie było widocznego szwu po prawej stronie naszego wyrobu. Jeden ze sposobów.
I teraz w momencie, kiedy my sobie ładnie sprasujemy tę lamóweczkę lekko w dół, to lamówka nam przykrywa szew, który w tej chwili wykonaliśmy i mamy gładko, elegancko tak tutaj wykończony naszą prawą stronę wyrobu. Po lewej stronie mamy złapany brzeg, który nie był przyszyty. I to jest tylko jeden ze sposobów na przyszycie lamówki. Drugi za chwilę Wam pokażę. I teraz drugi sposób przyszywania bez stopki czy lamownika będzie wyglądał tak. Do lewej strony materiału przyłożymy prawą stroną lamówkę, czyli w ten sposób, znowu odwijając brzeg, który będzie się spotykał z brzegiem materiału. Czyli zapas stawiamy w górę. Przypinamy tak jak poprzednim razem i po przypięciu szyjemy tak jak za poprzednim razem w rowku. I teraz jesteśmy na lewej stronie naszego wyrobu. Przechodzimy na prawą stronę i znowu robimy w ten sam sposób jak poprzednio. Przykrywamy nasz szew z poprzedniego etapu i przypinamy szpilkami.
Przed szyciem i przed przypięciem jeszcze wcześniej możecie sobie to przeprasować, ten kant. Ale lamówka jest tak plastyczna, że da się zrobić to też bez prasowania. I teraz, ponieważ to jest nasza prawa strona wyrobu, staramy się szyć bardzo blisko i w miarę równo tego brzegu lamówki. Mamy taki efekt. Szew jest widoczny po prawej stronie. Dokładnie taki efekt jak przy szyciu z lamownikiem. Jak się już wie, to proste, prawda? W innych moich filmikach możesz zobaczyć, jak wszyć lamówkę przy użyciu stopki przeznaczonej do wszywania lamówki, a także jak własnoręcznie zrobić lamówkę. Link znajdziesz w opisie poniżej. Pytania? Pisz śmiało w komentarzu, chętnie będziemy radzić. No i oczywiście zapraszam Cię serdecznie na naszą stronę internetową. Znajdziesz tam kursy online z szycia i nauki robienia wykrojów oraz aktualny grafik szkoleń stacjonarnych. No i jeszcze serdecznie zapraszam Cię jak zwykle do śledzenia naszego kanału. Kliknij przycisk subskrybuj. Dzięki temu za każdym razem, kiedy pojawi się nowe wideo, otrzymasz powiadomienie. Do zobaczenia.